Kamraci.
Szanowne kamratki, szanowni kamraci, cały czas robią w nas w tak zwane przysłowiowe jajo odnośnie sytuacji politycznej, którą w tej chwili konsumujemy. Bawi mnie do łez, jak ludzie to przeżywają. Co to się dzieje, jak to ten tego odwołał, a tamtego powołał, jak to premier Kaczyński nie chce być premierem, ale jest premierem, jest naczelnikiem, ale naczelnikiem nie jest, tamten nam tamtego warknął odbytem, tamten coś powiedział i zmiany, zmiany, rekonstrukcja, rekonstrukcja. Bajko moja bajko, szanowni państwo. Jedyne, co prawdziwe jest, to prawdziwe ambicje konkretnych ludzi. Miło patrzeć, jak się pani premier Szydło obraziła. Miło słuchać, jak rozżalona Polska wydzwania po radiach i modli się za panią Szydłą, za matuchnę naszą serdeczną, która tak o Polskę dba i tak Polskę ma w sercu. Ale wiecie państwo, tak pierwszą z brzegu wyjmę tę drzazgę pod tytułem Ustawa 1066. Jak obowiązuje, tak obowiązuje. Udają, że nie ma sprawy. Liczą na co? Ja wam powiem na co. Na krótką pamięć. I my ją mamy, tę krótką pamięć. Bo czego chce Polak? Polak chce świętego spokoju. I będzie miał święty spokój jako niewolnik. Jako niewolnik. Cofnę się do 2012 roku, kiedy w czasie euro 2012 przeforsowano ustawę o obowiązkowym szczepieniu wszystkich. Cichutko, cichosza i PiS zagłosował za. Tak, tak, a potem się tłumaczyli posłowie, że oni nie wiedzieli, za czym głosowali. Wiecie, żeby mnie zaszczepić, będą musieli mnie najpierw zabić. Bo to przypominam, że w tej ustawie jakiś naczelny epidemiolog kraju podejmuje uchwałę o epidemii z przesłanek prasowych. I on mówi, jest epidemia i na przykład miejscowość to taka, a taka, wszyscy do zaszczepienia. I koncern farmaceutyczny zarabia ciężkie pieniądze. Więc ja sobie nie wyobrażam, żeby nas mieli szczepić wszystkich tą szczepionką, odra, świnka, wszystkich dorosłych, bo takie są plany. Jak do mnie przyjdą, to zabiję.
Mam takie prawo. Jestem właścicielem własnego ciała. Inaczej sobie nie wyobrażam. Więc pani Szydło, boleściwa pani Szydło i chytreńki pan Kaczyński. Ajajajajajajajaj. Ale jak w PiSie zawrzało, jak się tam zagotowało, jak się podnieśli, że taki Morawiecki. Wiecie, wie pan, panie Wojtku, ja wam powiem, jak to jest, bo ja z nimi rozmawiam. Panie Wojtku, to się w pale nie mieści. Skąd się facet wziął? Ja w PiSie, panie Wojtku, tyle lat za popychadło robię, a on przyszedł i już premierem. A panie, przecież on był tam w tych restauracjach, tam się z tymi Sienkiewiczami. Oho, panie Sienkiewicz, my się kiedyś spotkamy oko w oko. To ja panu powiem, co ja o panu myślę, panie Sienkiewicz. Fajnie będzie. A, wracamy do tematu. I nagle ten Morawiecki premierem jest. A co on dla PiSu zrobił? Taki Morawiecki. Ale zanim cała masa przygarbionych banksterów w czarnych hałatach, cichuteńko szuruburu, szuruburu, jak szczury. Wiecie, jak szczur wygląda, taki zgarbiony jest z tym długim, takim obślizłym ogonem. Proszę mi wybaczyć, ale takich odbieram. Ja ich tak odbieram. Szczury przycupnięte w kącie udają, że ich nie ma, tylko te oczka im się błyszczą. I wreszcie po 2 latach Kaczyński mówi: dosyć tego teatru narodowego, Szydło, do budy! Morawiecki, bierz ich! I to pi, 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 pi. I to się ta dżuma się rozlezie po tej naszej ojczyźnie, szanowni państwo. Moja prababcia miała ksywkę wśród podkomendnych mojego dziadka Krwawa Marysia, ponieważ gotowała obiad, miała nagant, tak się nazywał ten rewolwer, i z naganta strzelała do szczurów i zawsze trafiała. Ja gotowała tutaj obiad, a tu przez okno i zabijała szczura. Szczur ma charakterystykę, wystraszony szczur jest tak ohydnym zwierzęciem, piszczącym, no, symbol dżumy. I wybaczcie mi, jak patrzę na twarz pana Morawieckiego, ja bardzo przepraszam, ja nie chcę nikogo obrazić, no kojarzy mi się ze szczurem. I to, że wiecie, kiedyś powiedziałem, ale będę cały czas powtarzał, mój kolega ma córkę. Córka nie dostała się na medycynę dzienną, a jego nie stać, żeby kupić córce medycynę płatną. Więc dziewczyna poszła na inne studia i wiecie, szanowni państwo, przyjeżdża Ukrainiec i państwo polskie mu płaci medycynę. A co tam? Przecież on jest ważniejszy, a nie polskie dziecko, polskiego podatnika. I to pan Morawiecki.
Tak, tak, bo skąd on się wziął? On się wziął z jakiegoś banku. To jest pieszczoch systemu bankowego. On nam teraz będzie tutaj z Polski robił Eldorado gospodarcze. Pytanie, czy my to przetrzymamy. Ale wiecie państwo, Polacy mają dobrą opinię na świecie, że my wszystko przetrzymamy. Nawet własną śmierć. I wiecie, co najbardziej mnie boli? Nie to, że jesteśmy głupi, bo można być głupim, bo nas od samego początku w błąd wprowadzają. Tylko ta cecha charakteru mnie boli. Nasza, ja jej nie mam. Ja jej nie mam, bo ja jestem chłopak spod PGR-u, z lasu, wychowywany przez twardych ludzi, którzy potrafili przewartościować swój system wartości, starych onrów, którzy byli w paksie, którzy powiedzieli przeklęty układ jałtański, a potem w latach 80., 90. mówili pilnować tego układu, bo to jest gwarancja naszego bytu. I wracam do tej cechy charakteru. Ta cecha charakteru, że my za wszelką cenę szukamy akceptacji u obcych. Żeby obcy mieli o nas dobre zdanie. Żeby był ciepły wizerunek Polski u obcych. Ludzie, naprawdę zależy wam na tym, żeby dobre zdanie miał o nas Anglik? Irlandczyk? Francuz? Zależy wam na tym? Bo mnie to kompletnie wisi. Czy on ma dobre zdanie o nas, czy złe ma zdanie. Wiecie, co mnie podnieca? Żeby się nas bali. Żeby nam zazdrościli. O to mi chodzi. Żeby wiedzieli, że jak podskoczą do Polaka, to się im skończy to tragicznie. A nie żeby mówili, ja, gut Polak, o, fantastisch Polak, o, rób, rób Polak, rób, rób, rób za darmo, rób Polak, o, po śmierci to ty będziesz święty Polak. Takiego wała. I teraz patrzę na ten teatr polityczny. Co kombinują dla nas teraz zuchy? Co wymyślili? A tam dołóżcie temu Polakowi jeszcze pół tony. Udźwignie. A jak nie udźwignie, trudno, to będzie rozpłaszczony. I pani Szydło teraz, widzę, jak jej chodziła gula, widziałem, jak nie podała ręki Morawieckiemu. To jest najpiękniejsze. Prawdziwe relacje ludzkie. Nie ma oszustwa. I teraz pani Szydło. Pani Szydło, słucha mnie pani? Pu, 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 pu. Słucha mnie pani? Pani Szydło. A dlaczego pani by nie miała być prezydentem Polski w najbliższych wyborach? A co to? Czym pani jest gorsza od Dudy? Niczym. Pani się sprawdziła. Pani stanęła przed forum międzynarodowym i broniła pani honoru Polski, chociaż wiemy, że nie bardzo się pani chciało. Wiemy, że pani jest również po tych kursach amerykańskich, że pani jest sprawdzona, pobłogosławiona. Wiemy, wiemy. Ale przecież ktoś będzie musiał być prezydentem polskim. A dlaczego by nie mógł być prezydent Polski pani Beata Szydło?
Ja panią buntuję, bo wie pani co? Jak dojdzie do wyborów prezydenckich i będę wybierał między Biedroniem, między Nowacką, między Dudą, panią i jakimś jeszcze innym misiem puszystym, to dam głos na panią. Wie pani dlaczego? Bo jest pani kobietą. I kobiety jako takie są z lepszej gliny. Znaczy one są z żebra Adama zrobione generalnie. To prawdopodobnie było to najlepsze żebro, które było w Adamie. Więc jesteście lepsze. Świętej pamięci Krystyna Sienkiewicz kiedyś mówiła taki żart, dlaczego Pan Bóg stworzył najpierw mężczyznę, a potem kobietę? I odpowiedź była natychmiastowa. Musiał zacząć od zera. Więc pani Szydło, ja pobudzam pani ambicję polityczną. Ma pani taką miłość narodu. Ja słyszałem tę miłość w rozmowach niedokończonych w Radio Maryja. Słyszałem te kobiety, które dzwoniły. Ot! I pan Kaczyński sobie sam krzywdę zrobił. Nadepnął na grabie i grabie go ping! No to cwaniaczek jest. On już raz kiedyś wywalił rząd, swój własny rząd wywalił, żeby traktat lizboński nie został wykopany. I tak teraz dostał polecenie, tam zadzwonili do niego i on no, musiał zrealizować polecenia banksterów, bo wiecie, a to jest bardzo bogaty kraj, Polska. Bardzo bogaty i ma młodych ludzi. Bardzo dużo. Bardzo dużo. O, dzwoni pan Kaczyński, ale nie będę podnosił. Padre, zobacz, co tam dzwoni. Nie będziemy tego zatrzymywać, tak? Kaczyński? Nie, nie Kaczyński. Jeszcze nie, jeszcze nie. Dobrze. Więc wracając. I chłopcy tam z tego rządu, tam z PiSu, którzy też chcą władzy, władzuchny troszeczkę chcą. Ale się Kaczyński przestraszył, bo tak premiera wymienił, ale ministrów zostawia. I to jak w rejsie, że pani Szydło była najlepsza, ale wyrzucamy ją. Ale była najlepsza i bardzo nam jej żal, ale ją wyrzucamy. No bo zobaczył skrzywioną twarz narodu. Jak to? Wiecie państwo, to jest dokładnie tak, wjechaliśmy w sam środek gnojówki i oni w tym momencie konie wymieniają. I my w tej gnojówce zostajemy. Pani Szydło będzie ministrem bez teki, jak głosi ludowa przypowieść, będzie się zajmowała obywatelami. A więc pani Szydło, niech pani montuje komitet wyborczy na prezydenta Beata Szydło. A dlaczego nie? Przecież pani jest jeszcze młodym politykiem. Przed panią jest życie. Ma pani syna księdza i to nie byle jakiego, bo który wyznaje ten ryt mszy trydenckiej. Ja teraz nie kpię, teraz mówię poważnie.
Pani czuje bijące serce narodu. Pani Szydło, powiem pani tak, pan Kaczyński jest przereklamowany. Ja też bym potrafił rządzić z drugiej kanapy i bym mówił, no tam, zrób tam tak, nie udało ci się, dureń jesteś. No to, a co ja mówiłem? Nie, ja takiego nic nie mówiłem. Wszystkiego się można wyprzeć. Proszę państwa, zero odpowiedzialności. Kiedyś powiedziałem w nagraniu u Korczarowskiego, że Kaczyński, tchórzu, schowałeś się za babską kieckę, wyłaź! Ale nie, nie, nie. Proszę państwa, być naczelnikiem, być osobą nieomylną. Wszyscy inni się mylą, tylko nie on. A teraz nam wystawił szczurka. Szczurek Morawiecki. I tam wyłazi ten brud. Tak, tak, proszę państwa. Ja już trochę żyję na świecie, napatrzyłem się. Ktoś powie, Jabłonowski, mącisz, co proponujesz? Samodzielność proponuję. Wypieprzyć wszystkie partie. Wszystkie! Od dołu, chłopcy. Od dołu przejmować władzę. Ja wiem, że PiS zrobi ordynację wyborczą, że trzeba będzie mieć 2 razy tyle głosów, żeby wejść na przykład do Rady Gminy. Ale zróbcie to. Zróbcie to. Wywalcie wszystkie partie. Programowo. Nie głosujemy na żadną partię. Zbierzcie się, chłopaki z danej miejscowości. Tego znasz, tego znasz, tego znasz. Ten z PO, z PiSu won. Nie ma go. Zróbcie im taką niespodziankę. Polacy, pokażcie, że nie tylko w sytuacjach beznadziejnych potrafimy zginąć wszyscy jednego dnia, ale potrafimy też zawalczyć o swoje. A potem się wszyscy za głowę łapią. Proboszczowie. Proboszczowie, dlaczego wy się w krytycznych momentach narodu zamykacie na swoich parafiach? Do spiżarni? Dlaczego nie stajecie na czele narodu? Gdzie byliście w Żurawlowie, kiedy rolnicy 411 dni i nocy pilnowali swojej ziemi? Gdzie byliście? Jesteście tchórzami. Ale kto jak kto? Kapłan obojętnie jaki, prawosławny, protestancki, katolicki, powinien stać na czele swoich owieczek. No cóż, wszystko się widzi, wszystko się pamięta. Więc, szanowni państwo, PiS zrobi tak, jak chce, ale zobaczcie, nikomu się krzywda nie dzieje. Powiem wam tak, gdyby Jabłonowski przejął władzę, <laughs> już słyszę ten odgłos przed komputerami. Powtórzę, gdyby Jabłonowski przejął władzę, to byłaby noc długich noży. Nie bałbym się łamania konstytucji, prawa, bo to jest tylko umowa, szanowni państwo. Umowa. To, co jest prawdziwe, to życie ludzkie jest prawdziwe. I wielu zacnych obywateli tej samej nocy by w pierdlu wylądowało. A kiedy byśmy ich z tego pierdla wypuścili, to by się okazało.
Więc udawanka, udajemy, że się kłócimy i dlatego to wszystko takie bez temperatury jest. Nieprawdziwe, ale ból pani Szydło był prawdziwy. I prawdziwa była jej mina, kiedy ona zrozumiała, że zrobili ją w konia. Ona jest przysłowiową babą, jak w tej przysłowiu. Baba zrobiła swoje, baba może odejść. Pani Szydło, ja będę głosował w drugiej turze na prezydenta na panią. Z tak dziką satysfakcją, pani Szydło, będę głosował na panią. Bo została pani przerzuta i wypluta. Przerzuta i wypluta. Ja wiem, że pani przeszła przeszkolenie i pani dużo wie, ale myślę, że jest pani dobrym człowiekiem. No, może trochę nudnym, ale może taki wypracowała sobie pani taką metodę, żeby tak przeciwnika zanudzić tym takim jednostannym tembrem głosu. Ale wie pani, każdy orze jak może. Jest pani skuteczna. Więc kochani kamraci i kamratki, narodowcy, nacjonaliści, to są wszystko zabawy postokrągłostołowców. Oni cały czas udają kogo innego. Zamknijmy ich w ich własnym kontenerze i nie dawajmy jeść. Kto przeżyje, wolnym będzie. A my do własnych tematów, zamknijmy się na terenie własnej gminy, na terenie własnych małych miejscowości. Zatomizujmy Polskę, potem się skrzykniemy do kupy. Rolnicy, nie oglądajcie się na żadne organizacje rolnicze. Twórzcie front ludowy. Front ludowy to jest front, czyli linia boju i lud. Nie każdy chce być ludem. Warszawiaczki z Mokotowa Górnego nie chcą być ludem. Są jaśnie państwem. Mówiło się ubowo górne, ubowo dolne. Bo to są polskojęzyczne twory, a lud to lud. Ja jestem spod PGR-u, ja się utożsamiam z ludem. Ja się nie wstydzę. Jestem pastuchem, mam na to papier. Nie jestem inteligentem. Także bujać to my, panowie szlachta. To a propos tego komentarza bieżącego politycznego. Przepijmy zimną wodą te emocje i wiecie, mówiłem tyle razy, obiektyw kamery to jest najbardziej obiektywna rzecz na świecie. Nie oszukasz go. On wchodzi i widzi zwężone, chytre oczka pana Morawieckiego, który wie, jak tam przed tymi radami tych banksterów, na co się umawiał, co obiecywał i jak to będzie naród będzie zwodzony. Przykładowo, wymyślili sobie żartownisie samochód autonomiczny, bez kierowcy. Ludzie. I są idioci, którzy to łykają, że samochód sam jedzie bez kierowcy. W Stanach już są wypadki śmiertelne, bo samochód chciał jechać, a tam był przejazd kolejowy. Nie zanotowano, ktoś nie wprowadził, nie było czujnika albo się zepsuł i pociąg przejechał po tym autonomicznym samochodzie z tymi ludźmi w środku. To nam szykują. To nam szykują.
A teraz wam powiem dykteryjkę. Widzicie furażerkę na mojej głowie? Widzicie, tak? Moja furażerka Jabłonowskiego. Zgubiłem ją. A była w koszyku w rowerze i wracałem alejami ujazdowskimi. Pędziłem jak wiatr. Turbulencja w koszyku wywiało furażerkę. Przyjeżdżam do domu, nie ma. Więc wracam z powrotem. A już zmrok był, ciemno, pomalutku jeżdżę. Płaczę i jadę i szukam i gdzie ona tęsknie? Nie ma. Wróciłem do domu jeszcze raz, ale anioł stróż mówi, nie poddawaj się, Jabłonowski, ona musi gdzieś tam leżeć. Jedź jeszcze raz. <laughs> Więc ja jeszcze raz te kilka kilometrów z powrotem i pomalutku szukam. I na Ujazdowskich były takie donice. Donice takie były, gdzie drzewa rosną. I sobie myślę, może ktoś znalazł na ścieżce rowerowej i położył do tej donicy. I tak po każdej donicy i na tej ostatniej donicy ta furażerka leżała przystawiona kamieniem, a w furażerce była kartka. Czy to jest furażerka pana Jabłonowskiego? Tak, to moja. Kamracie, który to zrobiłeś, może oglądasz, może nie oglądasz. Bardzo ci pięknie dziękuję za czujność, żeś to zostawił, żeś wiedział, że Jabłonowski będzie tak zawzięty, że jak pies myśliwski znajdzie tę furażerkę. Brawo. Fajnie, że nie zabrałeś jej do domu, bo to moja pamiątkowa. Także proszę Państwa, tak, żeby trochę odprężyć atmosferę, nie traktujmy ich poważnie. Nie traktujmy ich poważnie. Bądźmy czujni, bo to są macherzy, oszuści, kanciarze, obiecacze. Takie nowe słowo wymyśl, obiecacz, który wszystko powie. Wszystko powie, co chcemy, co chcemy. A im bliżej wyborów, tym więcej powie. Ale obrażona twarz pani Szydło, ból prawdziwy pani Szydło, jak to mówią teraz naukowcy, mowa ciała pani Szydło i zmieszana twarz pana Kaczyńskiego z rozbieganymi oczkami, bo mu trochę głupio było, bo zobaczył, że się przechytrzył. Ale to nie pierwszy raz się przechytrzył. Tak, tak, szanowni państwo. Tak, tak. Na końcu powiem dowcip. Stary jak świat, suchar będzie, a może dla niektórych nie. Kłóci się baba z dziadem, kto pierwszy umrze. Oto pukanie do drzwi. Dziad otwiera, nikogo nie widzi, zamyka drzwi. Pukanie drugi raz. Baba otwiera, nikogo nie widzi, zamyka. Pukanie trzeci raz. Idą razem otwierać, otwierają, stają, nic nie widzą, ale opuszczają wzrok, a tam taka mała śmiertka stoi. I oni się wystraszyli, a ona mówi, nie pękajcie, ja po kanarka. I to by było na tyle, szanowni kamraci i kamratki. Czołem wielkiej narodowej Polsce.
Kamraci.